No hej okruszynki moje. Właśnie zdałam sobie sprawę, że ta tak zwana komedia sytuacyjna zasługuje na drugą część. Zanim przejdziemy do filmu, to chciałam powiedzieć, że trzy odcinek sagi jest już wstawiony, jest krótki, ale następny będzie dłuższy, iż mam już na niego plan. Zachęcam do obejrzenia, a link będzie w opisie. A jak go nie będzie, to znajdziecie go na moim kanale. Dobra, nie przedłużam i zapraszamy do oglądania.
Ten film powstał tylko i wyłącznie w celach humorystycznych i nie ma na celu obrazić ani urazić publiczności. Miłego oglądania.
Oh my God!
She don't see us? You see me?
Yeah. Yes, I see you. You see me?
Hell yeah, I see
Wiesz, że jak nie utniemy tego palca, to umrzesz.
Dzisiaj w mojej restauracji Wegańskie Bydło serwujemy wegańską zupę zerową z grzankami bez glutenu, a na podwieczorek ciastka marchewkowe bez glutenu i glukozy z mlekiem bez laktozy.
Mamy kurczaki, mamy ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki.
Umiem grać na fiu fiu fiu. Ojcze.
Ósma córko.
Zdobyłam wiedzę praktyczną na temat zaklętej rury wydawającą dźwięk zwaną fletem.
Skoro umiesz, to zagraj coś.
Mamusiu, przyprowadziłam koleżankę. Dzień dobry, jestem Michaela i miło panią poznać.
Dzień dobry, mi również, idźcie się pobawić.
What the? Who the fuck are you? Who the fuck are you? Who you is? Who you be? Huh? I don't even know your ass. Who the fuck are you?
Shut the fuck up. Shut the fuck up. Why are you so loud?